Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Witajcie. Po krótkiej przerwie, no teraz czas na naszą biologię, tak naprawdę nie na biologię, tylko na godzinę wychowawczą. Ostatnio mówiłam, że będę mówiła do rodziców o kawie, ale niestety, a może stety właściwie, moja ostatnia wizyta w sklepie skończyła się, że tak powiem, dyskusją z młodym człowiekiem na temat zakupów, których dokonywał. No już po tytule, dlaczego napoje energetyczne nie są odpowiednie dla dzieci, możecie się domyślić, co ten młody człowiek kupował. Nie podam nazwy firmy, ale młody człowiek nie był młodym człowiekiem w wieku lat 17, 16 czy 15, tylko był młodym człowiekiem w wieku lat gdzieś na moje oko 10, a myślę, że dosyć jestem to w stanie dobrze przewidzieć, dlatego że pracuję w szkole podstawowej. I próbowałam mu uświadomić, że te napoje są niedobre i nie powinien ich pić, ale niestety skwitował to, że mama mu pozwala. Więc, szanowni rodzice, być może nie zdajecie sobie sprawy, dlaczego takie napoje energetyczne są dla waszych dzieci nieodpowiednie. Chciałabym troszeczkę tę sprawę przybliżyć. I co możemy zaobserwować? Są już takie niepokojące dane. Niedawno były, w 2016 roku były przeprowadzane badania w 16 krajach aż europejskich i wynika z tego, że te napoje energetyczne, które zawierają kofeinę, ale tylko między innymi, to nie jest tam jedyny składnik, są bardzo chętnie i często spożywane przez dzieci, a rodzice i opiekunowie nie zdają sobie sprawy z ich szkodliwości. Te napoje naprawdę nie są dobre. Nikt z Państwa nie podałby dziecku kawy, prawda? A już na pewno nie pół litra kawy, bo takie napoje występują przeważnie w półlitrowych puszkach albo butelkach, więc myślę, że warto się zastanowić nad tym, dlaczego tego nie powinniśmy dzieciom podawać. Co mówią eksperci? Otóż eksperci mówią, że takie napoje o wysokiej zawartości kofeiny nie powinny być spożywane ani przez dzieci, ani przez młodzież, a też kobiety w ciąży, gdyż mogą powodować zaburzenia układu nerwowego. I te zaburzenia układu nerwowego mogą się manifestować w różny sposób. I właśnie jeżeli chodzi o młode dzieci, to mogą im po prostu przeszkadzać w nauce.
O, może zacznijmy od tego, czym jest kofeina, bo kofeina jest tam głównym składnikiem. Kofeina to jest taki alkaloid, który znajduje się naturalnie w wielu roślinach, w 63 gatunkach roślin na całym świecie występuje. Występuje i w nasionach, i w liściach, i w owocach. I możemy ją znaleźć w wielu produktach, nie tylko w kawie, herbacie, kakao i czekoladzie, ale również w wielu innych produktach spożywczych. One są dodawane w procesie technologicznym do na przykład przetworów mlecznych i wyrobów cukierniczych, a z tego Państwo może sobie nie zdajecie sprawy. No i oczywiście do napojów bezalkoholowych, na pewno wszyscy znają popularną kolę, tam ta kofeina występuje, ale kola nie jest jedyna. Co jeszcze można by powiedzieć o kofeinie? Kofeina to po pierwsze nie jest składnik odżywczy, tak? To jest substancja psychoaktywna, a każda substancja psychoaktywna może uzależniać i nie jest też do końca zdrowa, bo spożywanie jej w niewielkich ilościach owszem ma korzystny wpływ na aktywność centralnego układu nerwowego i może pomagać na przykład w utrzymaniu koncentracji, ale tylko na krótką metę. W przypadku większych dawek już mogą się pojawiać te objawy ze strony układu nerwowego, które nie są, że tak powiem, miłe, a niepożądane. Rozdrażnienie, niepokój, nawet napady lęku, bezsenność i na przykład zaburzenia koordynacji ruchowej. Jeżeli Państwo sobie przeanalizują zachowanie Waszych dzieci po wypiciu takiej coli albo energetyka, to może Państwo takie objawy właśnie zauważą. Uważa się, że zasadniczo kofeinę zdrowa osoba może spożyć od 400, nawet 450 mg na dzień. Natomiast u dzieci oczywiście ta dawka jest inna. Nie będę tu mówiła o dawce śmiertelnej, bo ona jest sporo wyższa, ale mówimy w tym momencie o dawce bezpiecznej. U dzieci to spożycie nie powinno być wyższe niż 2,5 mg na kilogram masy ciała, czyli przyjmijmy sobie, że mamy jakiegoś młodego człowieka, który waży 30 kg, tak, to tej kofeiny nie powinno być powyżej mniej więcej 70 gram, tak, bo 70 gram. No to zerknijmy może, ile jest kofeiny w różnych napojach, które spożywamy. I zerkniemy sobie na wiele napojów, na tych napojów, które spożywają dorośli i na te, które spożywają również dzieci. Zerknijmy sobie na espresso. To są dane na litr, więc no, mam nadzieję, że nikt z Państwa nie wypija litra espresso dziennie, bo to by było naprawdę wyczyn, bo tam jest najwięcej kofeiny, od 1700 do 2250 mg na litr, w zależności od tego, jaka to jest kawa, o jakiej zawartości. Potem kawa z ekspresu przelewowego, czyli taka filtrowana na filtrze papierowym, to jest od 550 do 850 gramów też na litr. No i myślę, że też nikt litra kawy nie wypija. Kawa parzona, czyli taka popularna zalewajka, to jest 380 do 650 mg na litr. No i też raczej ciężko wypić tego cały litr. Yerba mate, która jest coraz bardziej popularna, to jest 360 mg na litr, ale też raczej takich ilości się tej kawy, tej herbaty nie pije.
No i spójrzmy na energetyki. Tutaj podałam jeden przykład, ale większość napojów energetycznych to jest około 300 mg na litr. Ale spójrzmy na to, że taki energetyk jest sprzedawany w półlitrowej puszeczce, więc od razu pół dawki wlatuje na dzień. Czyli jak taki młody człowiek, który powinien maksymalnie tam 70-80 mg przyjąć przy swojej wadze, spożyje pół litra, to już ma 160 mg, czyli to jest dwa razy przekroczona ta jego dopuszczalna dawka, więc mogą sobie Państwo wyobrażać, jakie to ma skutki na jego zachowania po prostu. Czarna herbata to jest 280 mg na litr, Pepsi Max 180 mg na litr, no a tego wiadomo, że ci potrafią wypić nawet i 2,5 litra dziennie. Zielona herbata 170 mg na litr i Coca-Cola 96 mg na litr. No i tego też dobrze sobie zdajemy sprawę, że dzieci potrafią wypić tego i 2 litry dziennie. Także warto zwrócić uwagę na to, że chociaż kawa, no my pijemy kawę okazjonalnie, nikt tym, że tak powiem, nie zapija posiłków, w przeciwieństwie do Coca-Coli i Pepsi, które można kupić z nalewaka, w dolewce, w niektórych fast foodach. To nie jest w porządku i to nie jest dobre dla Waszych dzieci. Zobaczcie, ile tej kofeiny w tych napojach jest, a wiemy, że oni piją ją bez ograniczenia. Co jest w takiej puszce energetyku, oprócz tej kofeiny, o której już troszeczkę mówiliśmy? No oczywiście cukier. Cukier, jak wiadomo, też się mówi, że uzależnia. To jest glukoza albo sacharoza w ilości około 7 łyżeczek na puszkę o objętości 250 ml. To jest też bardzo dużo. 7 łyżeczek to jest sporo. I znowu dajemy dzieciakom cukier zamiast normalnych źródeł cukrów, które są chociaż troszeczkę zdrowych rzeczy zawierają. No i tak jak mówiłam, kofeina w ilości 5 mg na kilogram masy ciała u dorosłych powoduje wzrost ciśnienia tętniczego krwi, ale także ona jest nieodpowiednia dla dzieci, ponieważ wpływa na wchłanianie wapnia. Ona upośledza wchłanianie wapnia poprzez zawiera fosfor i to jest też zaburzenie funkcji tak jakby tworzenia kośćca. A duże spożycie kofeiny może również wpływać na długość i jakość snu u dzieci. Dzieci się jednak wciąż rozwijają i niekoniecznie będą tak na kofeinę reagowały jak my. W energetyku możemy znaleźć również guaranę. Guarana to jest taka substancja, która wzmaga aktywność fizyczną, psychiczną, zwłaszcza w momentach stresu i poprawia pamięć. Tauryna, ona też jest dodawana do energetyków, odpowiada za właściwą pracę serca i pobudzenie mięśni do pracy. I ona jest dodawana do tych energetyków, ponieważ poprawia funkcję poznawcze i pomaga w koncentracji i zapamiętywaniu. Znajdziemy tam jeszcze L-karnitynę, która łagodzi objawy występujące po intensywnym wysiłku, obniża próg bólu podczas wysiłku, zapobiega sztywności mięśni i może też wpływać na regenerację. I inozytol, który jest uspokajający i poprawia sprawność umysłową, ale uwaga, jeżeli przyjmiemy za dużo tego inozytolu, może się pogorszyć znowu wchłanianie wapnia, tak jak mówiłam, i ponieważ tam jest podwyższa on poziom fosforu w organizmie. Także w energetyku nie tylko jest kofeina, ale mamy cukier, jeszcze kilka innych substancji, również dodane są jakieś, żeby nas zachęcić do zakupienia takich energetyków, dodane są również Witaminy. Tylko czy my koniecznie chcemy witaminy takie syntetyczne, czy wolelibyśmy jednak spożywać je z warzyw i owoców? Trzeba się nad tym zastanowić. Dla kogo są przeznaczone energetyki? Bo nie możemy powiedzieć, że energetyki są do końca złe. One są złe dla dzieci. Natomiast jeżeli ktoś wykonuje krótkotrwały wysiłek fizyczny albo psychiczny i to jest ponad jego siły, już po prostu nie daje rady, to takie spożycie energetyku może zwiększyć jego wydolność i poprawić jego koncentrację i zapobiec też zmęczeniu, ale to jest bardzo krótkie działanie, bo to jest 15 do 30 minut i to jest tyle, co możemy oczekiwać i na więcej to nie zadziała. Więc po co coś takiego dziecku? Nie widzę za bardzo celu, żeby dzieci spożywały energetyki. I jak powiedziałam wcześniej, uwaga jest taka, że energetyki mogą uzależniać, tak? Niektóre z energetyków zawierają również efedrynę i to jest silnie uzależniająca substancja. Można sobie o niej poczytać, jeżeli mają Państwo ochotę. I teraz zerknijmy na badania, bo jest naprawdę niewesoło, bo dzieci i młodzież spożywają energetyki. I teraz niedawno był wykonywany taki raport Europejskiego Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa Żywności. Z tego raportu, który był oparty na danych z 16 krajów świata, wyciągnięto następujące wnioski. Około 18% dzieci w wieku 3 do 10 lat spożywa napoje energetyczne, przynajmniej raz w roku. Ale to nie wszystko. Nie tylko dzieci od 3 do 10 lat, bo okazuje się, że dzieci młodsze również spożywają te energetyki, o tym będę mówiła za moment. Po napoje energetyczne sięga więcej chłopców i dziewczynek, prawdopodobnie jest to związane z popularnością, po prostu to jest coś modnego, wypić sobie napój energetyczny i chłopcy są bardziej podatni na taką modę niż tak jak dziewczyny, na tą związaną z ubraniami załóżmy. Wśród badanych dzieci najmniej osób pijących napoje energetyzujące było na Węgrzech, Belgii, Austrii, Grecji, na Cyprze i potem mieliśmy Polskę i Rumunię, ale w innych krajach jest lepiej, więc warto też o tym pamiętać, że nasze dzieci jednak piją te energetyki. I najwięcej dzieci z kolei pije energetyki w Wielkiej Brytanii, Hiszpanii i u naszych sąsiadów w Czechach. U Czechów bardzo dużo, bo to jest 40%, to jest już naprawdę spora liczba. Co jeszcze się dowiedzieliśmy z tego raportu? Przynajmniej raz w roku napoje energetyzujące spożywało około 19% badanych dzieci w wieku 6 do 10 lat. Napoje te piją dzieci w wieku 3 do 5 lat, to jest 2% badanych. I dzieci w wieku 3 do 10 lat piją napoje energetyzujące mniej więcej w ilości około 0, no pół litra tygodniowo. To już jest sporo. I jak wynika z badań, ponad połowa dzieci deklarowało, że wypija szklankę tego napoju, 24% wypija dwie szklanki, a 7%, że więcej niż 4 szklanki napoju energetycznego tygodniowo. Więc to jest 2 litry tygodniowo. Teraz to jest, czy to jest dobrze? No to jest raczej źle i powinniśmy starać się tego uniknąć. To są dane z badań, więc to nikt sobie tego nie wymyślił, tylko po prostu były badania przeprowadzane wśród dzieci. Nie miały celu też kłamać. A dlaczego dzieci piją napoje energetyzujące? Czy Państwo się kiedykolwiek zastanawiali? No po pierwsze na pewno to jest moda, tak? Skoro taki energetyk pije jakaś sławna osoba, która jest dla młodego człowieka wzorem do naśladowania, no to fajnie by było też taki energetyk pić. Reklamy są adresowane do coraz młodszych, że tak powiem, użytkowników, czy też portali internetowych, czy widzów telewizyjnych. Ale kolejnym aspektem jest smak. Około 60% dzieciaków sięga po te napoje energetyczne ze względu na smak, a za smak jest tam głównie odpowiedzialny cukier, którego jest tam w nadmiarze. 31% to uważa to za niezłe źródło energii, więc też sięgają z tego powodu. A około 36% dzieci zadeklarowało, że spożywa te napoje w domu, aż 36%, czyli rodzice o tym wiedzą. Plus na imprezach mamy 26%, no ale niech Państwo zerkną na to, 36% dzieci i młodzieży spożywa napoje energetyczne w domu. No, można by było na ten temat, że tak powiem, przeprowadzić pogadankę, żeby Państwo mogli zwrócić uwagę, co dzieci piją, co kupują albo co Państwo przynoszą do domu, być może nie do końca zdając sobie sprawę z tego, jak to jest szkodliwe. 1/4 badanych wskazała, że pije te napoje podczas uprawiania sportu. A to jest niezbyt dużo, a te napoje są, na nich jest nawet napisane, że one są dedykowane dla sportowców. Dlaczego dzieci nie powinny pić energetyków? Około 19 do 29 młodych ludzi po spożyciu tych energetyków odczuwa takie objawy, które są związane również z układem nerwowym. To jest kołatanie serca, ból głowy i poczucie silnego rozbicia, niepokój. Następnie są również takie efekty związane, że tak powiem, niekoniecznie z odczuciami, ale z faktycznym zachowaniem, poddenerwowanie, silny stres, trudności ze skupieniem i zwiększone ryzyko arytmii serca. Ja, że tak powiem, trudności ze skupieniem obserwuję u dzieci u siebie. Nieraz mi się zdarzyło po prostu wylać takiego energetyka, który ktoś przyniesie do szkoły, a jeszcze jakiś drugi kolega uprzejmie mi doniesie, bo wiem, jakie mam na ten temat zdanie, to po prostu proszę, żeby to wylać, dlatego że jest problem z koncentracją i naprawdę to nie pomaga, a wręcz odnosi efekt odwrotny u dzieciaków. Nie warto im fundować takich objawów, a przede wszystkim od razu fundować im w młodym wieku uzależnienie od takiej substancji. Tutaj mam jeszcze jedno badanie. W 2015 roku Polacy wypili 118 milionów litrów tego typu napojów. Badania dowodzą, że około połowa konsumentów to są właśnie dzieci i młodzi ludzie do 25 roku życia. Czyli to młodzież częściej sięga po Red Bulle, Burny czy Monstery. Dorośli po 25 roku życia znacznie rzadziej i znacznie rzadziej sięgają też po nie sportowcy.
Taki pewien profesor, który jest dosyć sławną osobą w Wielkiej Brytanii, on jest prezesem Brytyjskiego Królestwa Kolegium Pediatrii Zdrowia i Dziecka w Wielkiej Brytanii. On przestrzega, że ze względu na wysoką zawartość kofeiny dzieci nie powinny pić napojów energetycznych, ponieważ przyczynia to się do plagi otyłości, bo to, co wypijamy, niekoniecznie kojarzy nam się nie kojarzy nam się z jedzeniem. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że to też są kalorie. A wyobraźmy sobie, że mamy 7 łyżeczek cukru, no to już jest sporo. Każda łyżeczka cukru to jest 5 gramów, czyli 7 razy 5, 35 gramów cukrów, 35 razy 4, teraz będzie matematyka wyższa, 140 kalorii z 250 ml, także całkiem sporo, a nie zdajemy sobie, że te kalorie spożyliśmy właśnie w formie płynnej. Także przestrzegam też przed tym. I niezależnie od tych wypijanych energetyków, dzieciaki oczywiście mają tak czy inaczej w swojej diecie dużo cukru i kalorii, bo wiemy, że lubią i czekoladę, i lubią inne i fast foody, więc tego jedzenia one wysokoenergetycznego spożywają mnóstwo, a to jest i tak naddatek. Mało prawdopodobne jest naprawdę, że dzieciakom będzie potrzebna energia właśnie z energetyków, także nie sądzę, żeby to był dobry pomysł, żeby im to podawać. I jeszcze powtórzę to jeszcze, że wysoka zawartość cukru w takich napojach energetycznych, jak również innych napojach gazowanych powoduje wzrost na świecie przypadków otłuszczenia wątroby u dzieci. Kiedyś mówiło się o tłuszczeniu alkoholowym otłuszczeniu wątroby, a teraz już mówimy o niealkoholowym otłuszczeniu wątroby i to można spotkać u bardzo, bardzo, bardzo młodych osób, młodych ludzi. Wystarczy zrobić badania na ALAT czy ASPAT i te wyniki będą podwyższone. One to będą wyniki, jak kiedyś miał jakiś 60-70-latek, a nie małe dziecko. Właśnie ze względu na to, że taką ilość cukru spożywamy w płynie, nie zdając sobie sprawy, że to też są kalorie i że to też wpływa na to, jak my się czujemy. Profesor Weiner, on próbuje przekonać dorosłych, że dzieci mogą otrzymać wystarczającą ilość energii ze zdrowego pożywienia, spokojnego snu i sportu oraz dzięki relacjom z innymi osobami. Nie trzeba się wspierać chemicznymi dodatkami w postaci energetyków i warto zadbać, aby dzieci miały zdrowe środowisko wokół siebie, dawać im dobry przykład i po prostu samemu nie spożywać takich napojów. I jak wspomniałam wcześniej, no myślę, że 100% społeczeństwa, 100% państwa zdaje sobie sprawę, że kawy nie powinny pić dzieci i nikt im tej kawy nie podaje. I tak samo powinniśmy myśleć o napojach energetycznych, aby dzieci nie miały do nich dostępu, łatwego dostępu. Już nie mówię o kobietach w ciąży i karmiących. To powinno być dla nich zakazane. W wielu krajach do pewnego, to niedawno było wręcz zakazane sprzedaż energetyków dzieciom do 12 roku życia. U nas też jakiś taki projekt wszedł, ale z tego, co czytałam, na jakimś portalu przemysłu spożywczego, to ten projekt upadł. Natomiast warto jest, żeby Państwo zwracali uwagę, żeby dzieci po prostu nie kupowały energetyków. A jeżeli mówimy o starszej młodzieży, to jeszcze zabójcze jest to połączenie energetyka z alkoholem, a jest bardzo popularne, więc też warto na to zwrócić uwagę. Podsumowując, warto jest, żeby Państwo zerknęli przynajmniej na taką etykietę napoju, jeżeli Państwo nie wierzą mi ani badaniom i przeczytali sami, co się w nim znajduje i porównali ilość kofeiny w takiej półlitrowej puszce Monstera do swojej własnej kawy 200 ml, którą Państwo piją codziennie rano i zobaczyli, jak to na dziecko może wpływać, jak dziecko na to może reagować. Naprawdę warto zastanowić się i po prostu nie pozwolić na picie energetyków, a już tym bardziej mając świadomość, że tam jest też sporo cukru, bo nie wszystkie energetyki są słodzone substancjami, które są poliolami. Także warto na to zwrócić uwagę i warto zwrócić uwagę na to też, żeby dzieci nie piły tyle takiej ilości napojów gazowanych, bo tam też jest sporo i cukru, i w Coca-Coli, i w Pepsi sporo kofeiny. Dziękuję bardzo.